Ceramika obecnie jest niesamowicie popularna. Niesamowicie. To jest super rynek, który się niesamowicie rozwija. Dlatego ważne jest, żeby nie robić zwykłych kubków, tylko robić coś, co się czuje, co jest gdzieś tam blisko, bo też klienci jakby to widzą, tak? To jest tak, że kubek można zrobić naprawdę na 100 różnych sposobów. To tak jak ludzie mnie pytają, a czemu ty robisz kubki konie? Historia tego taka jest, że po prostu moja córka miała swojego ulubionego konia plastikowego, który się po prostu zniszczył i ona tak po nim po prostu płakała. To były jeszcze wtedy takie czasy, że nie było tak super wszędzie wszystko dostępne. I ja zrobiłam, słuchaj, nie patrz, zrobię ci kubek po prostu z kopytami konia. Jeśli ja robię figurkę kota, to dlatego, że sama tego kota mam. Mimo że bardzo dużo osób prosi o psa, tak? Ja wiem, że biznesowo słusznie byłoby zrobić psa, tak? Ale akurat ja mam taką specyfikę jakby gdzieś tworzenia, myślenia o tym, co jest mi bliskie. Ja chcę, żeby to był związek jakby ze mną, z ludźmi, którzy są mi bliscy. Jest tak, że my się znamy z innymi rzemieślnikami, bo po prostu korzystamy z ich usług, <laughs> więc chodzimy i do pana szewca, i do kaletnika, i do właśnie jubilera, tak. Jeśli chodzi o pracownie ceramiczne, to my się wszyscy znamy i się bardzo lubimy i razem nawet zamawiamy materiały, pożyczamy sobie, nie wiem, pudełka jak nam zabraknie, tak, albo glinę jak nam się skończy. Także to jest super. Też jest na Nadodrzu Infopunktu Łokietka 5 i oni robią super po prostu robotę, taką właśnie prospołeczną dla nas tutaj wszystkich i oni nas angażują właśnie do różnych wspólnych projektów. Pracownie ceramiczne są takim miejscem, gdzie jest galeria połączona z pracownią, więc jest takie dwa w jednym i akurat te pracownie, które są na Nadodrzu, a jest już ich 3, było kiedyś 5, w tej chwili jest 3, są i też są równie długo jak my. I to też pokazuje, że ta ceramika się trzyma jakoś tak, że jest chęć, bo ludzie są przychodzić na warsztaty, też lubią ceramikę, więc też kupują, zaglądają do nas. Ludzie widzą, jak bardzo jest czasochłonna ceramika, ile to pracy wymaga i też jest większy potem szacunek do tego, że to są tak ręcznie robione rzeczy, nie?
Projektowaliśmy filiżankę dla Gaz System z takim płomieniem, a dla ambasady polskiej na Białorusi robiliśmy też filiżanki, oni od nas kupowali, tak, nasze autorskie rzeczy.
Na Białorusi? Niesamowite.
Jest trochę takich też współpracy szczególnej, specjalnej, nie, która też cieszy. Nie? Robimy głównie kubki, projektujemy, a kubek jest takim naczyniem bliskim w ogóle ręki, coś, co się codziennie używa, codziennie się pije, to nam się fajnie kojarzy, bo wlewa się tam coś ciepłego, albo jak jesteśmy spragnieni, to z kolei zimnego, żeby się schłodzić, więc to jest coś, co każdy lubi. I z kubkami jest tak, że co chwilę chcemy mieć jakiś nowy, nie? Kubek, swój ulubiony.
Tak.
I to jest niekończąca się historia, nie? Że ludzie kolekcjonują też kubki, zbierają sobie z różnych tak stron świata, więc to jest naprawdę fajny produkt, nie?
Z różnych miejsc.
Kubek. Zawsze można po prostu się umówić, telefonicznie SMS-a wysłać, no nie, że chce się przyjść, zobaczyć, my wszystko opowiadamy, pokazujemy, co jak powstało, no nie? I w takim sensie po prostu jesteśmy miejscem jakby otwartym dla każdego, co chce się dowiedzieć, tak?
Czyli że...
Moja droga do ceramiki była bardzo długa i tak naprawdę ceramika jest wypadkową wielu rzeczy. I ja też powtarzam młodym ludziom, którzy przychodzą do nas na warsztaty na przykład, że młodość i te, nie wiem, 18, 19, 20, nawet, nie wiem, no umówmy się, ja szukałam w ogóle do 27 roku życia, tak? Więc u mnie ten czas był wydłużony. Jest po to, żeby próbować różnych rzeczy i patrzeć, w czym się człowiek dobrze czuje i jakby każdemu trochę w innym czasie jakby zajmuje takie określenie się, tak? U mnie na przykład, jak już tak rozmawiamy osobiście, to było tak, że ja najpierw chciałam projektować ogrody i poszłam na Akademię Rolniczą. Po pół roku okazało się, że to była jakaś pomyłka, bo tam trzeba było się uczyć 3 lata rolnictwa ogólnego, jakieś cykle rozwojowe, po prostu pasożytów krów i tak dalej, nie? Stwierdziłam, że to jest nieporozumienie. Więc ja tak bezpiecznie stwierdziłam, że no to pójdę na ten uniwersytet na historię sztuki, bo to też jest trochę takie artystyczne, ale takie bardziej może bezpieczne, a też ciekawe. I faktycznie 5 lat studiowałam historię sztuki, to były bardzo przyjemne studia, ale teoretyczne. I tak naprawdę ciągle mi brakowało jakby manualnie, żeby coś robić, nie? Postawiłam wszystko na jedną kartę, dałam sobie rok po skończeniu tych studiów, więc już, bo jak już rzuciłam jedne studia, to stwierdziłam, że dużo drugich nie rzucę, tylko muszę dokończyć. I faktycznie jak zrobiłam studia magisterskie na historii sztuki, to dałam sobie rok na przygotowanie się na egzaminów na akademię. To był, powiem, strzał w dziesiątkę, bo U nas ten wydział jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, ale poznanie siebie i znalezienie swojej drogi tym to jest niesamowita przygoda też. I te 5 lat studiów ciężkich, rzemieślniczych, bo dla mnie to też był taki szok, gdzie po 5 latach studiowania historii sztuki, które polegały po prostu na czytaniu książek i oglądaniu sobie zabytków, nagle po prostu jest taki tygiel pracy, gdzie naprawdę jest się od rana do wieczora na uczelni, a potem po nocach jeszcze się projektuje, żeby przynieść i pokazać coś na następny dzień. Zupełnie inna jest świadomość, samoświadomość też osoby, która jest zaraz po liceum i ma te 19 lat, tak, a inna no, człowieka, który już tak no, na jednych studiach próbował, drugie skończył, tak, i trzeci już wie, że się musi określić. Jasne, można sobie, nie wiem, tworzyć ceramikę, a dla siebie tylko, a utrzymywać się z czegoś innego, mieć jakąś inną pracę, nie? No tylko można wszystko wstawić na jedną kartę i powiedzieć, okej, ja to poznam dogłębnie, każdą technikę i spróbuję tak wymyśleć, żeby z tego żyć, tak? Żeby no, być w zgodzie z sobą, z tym, co chcę robić i się też z tego utrzymywać, nie? Żeby być też niezależnym, no bo umówmy się, prowadzenie też własnej firmy i bycie dla siebie po prostu kierownikiem i panem swojego czasu jest super, nie?